Siemaneczko wszystkim. O właśnie. Miałam wam pokazać tą samiczkę nową. I tu jest. Jest to samiczka z 2019 roku. Zakociliśmy sobie już ją samcem. To jest samiczka z rodowodem. Mam nadzieję sobie zostawić po niej młode samiczki. Więc to tak. A wam pokażę jeszcze jeden nowy nabytek. Ale to już nie z rodowodem i to taki bardziej trochę mieszaniec. Więc pokazuję wam. No i jest to samiczka barana. Chce nam zwiać. Na razie nie daje się zakocić, ale o, taka pstrokata śmieszna. Zobaczymy, co dalej z nią będzie. Nie, mała. <laughs> Dopuściliśmy sobie samicę do samca, ale jak widać samiec w ogóle nie zainteresowany. Tą samicę z rodowodem pokrył, ale tą i jeszcze drugą to w ogóle no niechętnie. Delicja. No, no idź, chłopie. Luśka.
No i co? No mówię, w ogóle prawie zero zainteresowania. Spróbuję ją ruszyć trochę. No ale nie wiem. Tu samiczka z przodu jest. Prędzej one właśnie na niego wchodzą, niż on na nie. Delicja, chodź. No. Dawaj, chłopie, bierz się do roboty. Dela! Dela! Bo tam mamy coś, zaraz wam pokażę. Tylko chcę właśnie spróbować, żeby ją pokrył. Delicja! Tak, ty pierwsza. No i tak jest ciągle. Ja to się mam z tymi. No, rusz się, chłopie. No. A chłop z grudnia zeszłego roku. No to. No ale tamtą srokaczkę wcześniejszą. No chodź. No nawet nie chce się ona odwrócić też. Wcześniejszą tamtą srokaczkę, samicę pokrył. I elegancko poszło, a tu lipa. No. No. No mówię, niechętny w ogóle. No teraz spróbujemy z drugą samicą. O, sika. No i co? No. No, no dawaj, dawaj.
Tu z przodu samiczka, a z tyłu samiec. No dawaj, chłopie. Bierz się do roboty. Zaraz ona pewnie będzie go ujeżdżała. No już kilkakrotnie, nawet kilkanaściekrotnie próbowałam. Z zamianą klatek też próbowałam. No właśnie. No to nie z tej strony, chłopie. No. Dawać. No albo nie z tej strony, bo nie wiem, może niedoświadczony ten samiec też. O. No niby. Wydaje mi się, że się wypięła, ale nie widać zbytnio. No nie, nie wypięła się. No i co? No i nie udało się. Tak jak zawsze. Lipa trochę. Ogólnie sobie oddzieliliśmy te dwa baranki Luścia, które mają u mnie zostać, bo na razie nie mam wolnych klatek. A się coś zwolni, to ich rozdzielę. A tu maluchy tak sobie rosną, kicają. Czekamy na wykot tej samicy barana. Przekopała tą ściółkę niemiłosiernie. Na początku listopada ma wykot. Mam nadzieję, że będzie udany. Tu ta samica, co nie daje się w ogóle pokryć. No i jeszcze mamy te baranki białe i szynszylowe. Tu jest ta samica właśnie, co wam pokazywałam na początku z rodowodem. No i mamy tu takiego gościa.
Został znaleziony na drodze szosowej, bo ktoś wyrzucił ogólnie bodajże z 5 czy 6 sztuk. No i to młodziaki są. W sumie jechałam samochodem i musiałam wysiąść, żeby ich przegonić trochę, żebym ich nie rozjechała. No i kilka sztuk sobie poleciało na drzewo. No i potem wracając dosyć późno, bo to było około 22, no to już nie było żadnego, ale sobie po drodze chodził lisek, więc stwierdziłam, że pewnie je tam chwycił. No, a potem na drugi dzień rano do szkoły z dziećmi jechałam. No i właśnie był sobie ten jeden biedak. Szkoda mi go było, no to wzięłam go. Prawdopodobnie coś ma ze skrzydłem. No zobaczymy, czy wyzdrowieje. No a wracając do królików, to właśnie chyba ta samica pójdzie na sprzedaż, bo w ogóle nie daje się pokryć. Nie mam już na nią sposobu i była zamiana klatek. Albo nie wiem, co z nią zrobię, <laughs> bo mnie już wkurza. Tu samiczka też czarna barana została pokryta, to już wam mówiłam. No i co? Na razie nic ciekawego się nie dzieje. Ta samica barana sobie odpoczywa już do wiosny. Ta srokacza samica tak samo. Tu mamy tą barankę. A ogólnie mąż wieczorem przyjedzie z pracy, to musi zrobić. Zobaczcie, jak wygryzły. Jak wygryzły. Normalnie ręka wchodzi cała. Mam nadzieję, że nie będą przeskakiwać do siebie. Wieczorkiem to mam nadzieję, że naprawi. Masakra. No to bo tu jest samica WJS i barana biała. No, by tylko nie przeskoczyły do siebie, bo zapewne gryźć będą się. Więc no, czekamy na ten wykot tej barany Hawana.
A ona została pokryta samcem białym, już wam wspominałam. No i nie wiem, no. Tu o, tak maluszki się mają. Nie wiem, czy coś będę zostawiać. Te niebieskie mi się podobają. Ale wiadomo, to nie rasowe srokacze, bo nie kryłam niebieskim samcem. Cześć, maluchu! No nie wiem, pomyślę jeszcze, zobaczę, jak będą wolne klatki. Nowa klatka w budowie jeszcze. Nagram wam, jak już będzie gotowa, żebyście widzieli, jak wygląda. No. A tak się obgryza. Zaraz wam pokażę. Tak się obgryza klatkę. Proszę bardzo. No zaraz pograbię jeszcze. O. Tak się obgryza klatkę. Nie? Hej! Laska! Nie gryź, bo wypadniesz. A dostają gałązki. No, zaraz jeszcze może jakieś witaminki im do wody dam. Zobaczę, co tam mam. No i muszę zrobić zamówienie, bo został mi tylko owies. I na futerkowe muszę ziółka zamówić dla tych łobuziaków. No nie? Więc tak, baranki te na sprzedaż i białe. I został nam się jeszcze samczyk dwumiesięczny srokacza. Tak? Paprocha masz na mordce. No pokaż ty się cały. No chodź. No. Nie ma ładnego rysunku niestety. Ale jak ktoś chce na przykład mieszańce lub na mięsko, no to do krycia w sam raz. Albo na mięsko jak urośnie. No tu jest samczyk WJS. W tej chwili przechodzi no się futro zmieniamy, tak? Na zimę. No nie wygląda korzystnie. Niestety. Chociaż czesałam go już parę razy, bo wszędzie jego futro fruwa.
Więc to na dzisiaj tyle, bo na razie nic ciekawego się nie dzieje. Nie? Mały? Zostawcie kciuka, oczywiście. Tak jak zawsze. No i jak ktoś jeszcze nie zaglądał, nie oglądał, no to zapraszam na pozostałe moje filmy. Może coś znajdziecie dla siebie ciekawego. A i także zapraszam na moją stronę na Facebooku. Hodowla Królików Rasowych 998P, Karolina Puzińska. Więc jak ktoś chce, to możecie odwiedzić i zaobserwować. Będę bardzo wdzięczna. I ogólnie, tak jak mówiłam już wcześniej, super, super wskakują te subskrypcje. Więc to znaczy, że coraz więcej ludzi ogląda. Jestem, no, mega, mega się cieszę, no. No i do zobaczenia na następnym filmie. Mam nadzieję, że już będzie coś ciekawego. Cześć, na razie.